Witam, dzień dobry, Sebastian Job po tej stronie, Dom Maklerski TMS Brokers. Poproszę tradycyjnie o informację na czacie, czy Państwo mnie słyszycie. Ok, fajnie. Na początku tradycyjnie zaczniemy sobie od rynku, później skoncentrujemy się na tym naszym głównym wydarzeniu z 4 października, zaplanowanym na 4 października, czyli o szkoleniach, na szkoleniach stacjonarnych. Mam nadzieję, że część z Państwa jest zapisanych, ale to temat organizacyjny, więc może przejdziemy do niego później. Na początku rynek, zaczniemy od dolara australijskiego, wykresu 15-minutowego. Jest okazja na wejście, natomiast no, szkoda, że nie zaczęliśmy 15 minut wcześniej. Nie da się niestety ustalić stałych godzin webinaru i zawsze być wtedy, kiedy rynek się rusza. Popatrzmy tutaj na sytuację. Trend ewidentnie wzrostowy, linia trendu poprowadzona w taki sposób dosyć konserwatywny, nachylenie średnich również wskazujące na duży potencjał tutaj ruchu do góry. I bardzo fajna sytuacja, o której rozmawialiśmy już wielokrotnie na szkoleniach webinarowych. Pojawiła nam się tutaj w tym obszarze. Za chwilkę do tego wrócimy. Zaznaczmy sobie to, żebyśmy mogli zejść na niższy interwał. Także no tutaj wszystkie te nasze główne trading planowe założenia, to znaczy trend. Przepraszam Państwa na chwilę, bo mam chyba jakieś problemy techniczne tutaj z dźwiękiem, także przepraszam na sekundkę. Ok, już wracamy, przepraszam najmocniej. Dobrze, mamy tutaj wszystkie istotne założenia spełnione, to znaczy mamy trend wzrostowy, a więc okazję na zagranie do góry. Mamy istotne miejsce techniczne, bo gramy na odbicie od bardzo no, tutaj ewidentnej i niewymagającej subiektywizmu linii trendu i mamy też ciekawą formację odwrotu, którą szczególnie dobrze będzie można zaobserwować na wykresie 5-minutowym. Stąd ten obszar zaznaczyłem kołem, żebyśmy mogli do niego wrócić.
O, coś nam się wykres chyba nie odświeża. Spróbujemy zmienić serwer. Powinno pomóc. Ok, jesteśmy na wykresie 5-minutowym. I to, co możemy zaobserwować, to niemal z tutaj aptekarską precyzją dwukrotne dojście do linii trendu i odbicie. Narysował nam się tutaj taki szczycik, na którego wybicie można było ustawić zlecenie buy stop gdzieś w tym momencie, czyli oczekujące zlecenie kupna na wybicie. No nam oczywiście tutaj wykres troszkę nam się pośpieszył, dwie 5-minutówki, jesteśmy spóźnieni, stąd spróbujemy wejść w drugie tempo i ustawić po prostu zlecenie z limitem na tym poziomie, także gdzieś tutaj ustawiam buy limit. Natomiast klasycznie zlecenie stop loss, prawda, do tego zlecenia już nie będę tutaj się bawił w takie dokładne ustawianie, natomiast no tutaj pod dołkiem można ustawić i celujemy tradycyjnie w dwukrotność tego obszaru ryzyka, czyli staramy się zarobić dwukrotnie to, co ryzykujemy. Zobaczymy, jak ta pozycja będzie się rozwijała, jak tutaj rynek, czy da szansę na drugie wejście, czy odjedzie, czy być może zaneguje. To myślę, że jest jeszcze zdąży nam się wyjaśnić w czasie webinaru. Podobna sytuacja, to znaczy prowzrostowa, miała miejsce na euro-jenie. Tutaj troszkę inna formacja, formacja wybicia porannego, czyli to, co żeśmy sobie omawiali kilka webinarów temu, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, czyli taki box, przedział zmienności, który ma miejsce na sesji azjatyckiej bardzo często i czekamy na wybicie razem z momentum na wejściu traderów londyńskich z Frankfurtu. Proszę spojrzeć. Pierwsze wyjście tutaj o godzinie 9:50. Wejście tradycyjnie później na wybicie tego szczytu, czyli gdzieś tutaj powinniśmy byli otworzyć długą pozycję. Stop loss tradycyjnie pod pierwszym dołkiem i w tej chwili no, czekalibyśmy tutaj na rozwój wypadków. Także klasyczne wejście na potwierdzenie wybicia z takiego przedziału bardzo wąskiego zmienności na sesji azjatyckiej. Pierwsze wyjście, ono się okazało fałszywe. Konsolidacja przy drugim wyjściu uznajemy, że jest to wyjście potwierdzone, wejście na wybicie poprzedniego szczytu, stop loss pod dołkiem i czekamy na rozwój ceny, na rozwój akcji ceny de facto i jazdę w kierunku trendu, który tutaj wyznaczyły nam świece, które charakteryzowały się dużym momentum. No tu widać, że też podnoszą się średnie, także robi się między nimi rozstęp.
Ciekawa sytuacja na piętnastkach. Wyglądało to może trochę mniej optymistycznie, bo mieliśmy range'owy charakter rynku. Natomiast no, wiemy, że troszkę inaczej rozgrywa się te poranne wybicia. O tym rozmawialiśmy, do tego tematu też będziemy wracać, bo to cały czas budzi Państwa zainteresowanie. Jest to, myślę, najprostszy taki day tradingowy system i dający też bardzo dobre rezultaty, dlatego jeszcze nawet dzisiaj o nim chwilę powiem, też pod kątem tego szkolenia stacjonarnego, które będzie w Warszawie na dniach, a w przyszłości także w innych miastach, w niedalekiej przyszłości, jak się okazuje. Jeżeli chodzi o euro-dolara, to no tutaj troszkę gorzej to wyglądało, bo de facto konsolidację taką klasyczną, klinową mieliśmy na sesji azjatyckiej. Z niej nam się bardzo fajnie wybili. Tutaj zrobili retest do tej linii i odeszli, natomiast to było w godzinach wczesnorannych i nie bardzo było tutaj jak zagrać. No późniejsza ta dzisiejsza konsolidacja też ładna, natomiast już nie na takim, powiedzmy, nie miała takiego zdarzenia ze względu na to, że na wczesnych godzinach europejskich się utworzyła. Stąd no raczej ten rynek euro-jena, dolara australijskiego do dolara amerykańskiego i tutaj no przede wszystkim euro-jen, piękna konsolidacja, piękny morning breakout i tutaj jak najbardziej można było to zagrać. No to byśmy jeszcze, przyznam szczerze, złapali, gdybyśmy zaczęli 15 minut wcześniej, no ale niestety no, rynek na nas nie poczekał tym razem i odjechał bez nas. To może tak teraz nawiązując już do tej strategii porannego wybicia, przeszedłbym krótko i pokazał Państwu część takich materiałów, część rzeczy, które już przygotowujemy pod TMS Daytrading, szkolenie stacjonarne. Część z Państwa, mam nadzieję, na tym szkoleniu będzie. Także niejako zobaczycie Państwo, czego możecie się spodziewać, na jakie pytania będziemy starali się znaleźć odpowiedź. Natomiast ci z Państwa, którzy na szkolenie stacjonarne w Warszawie się nie zapisali, będą mieli taki ogląd, czego można się spodziewać na kolejnych szkoleniach, jakie tematy będziemy podnosić, jak to mniej więcej wygląda, bo no, na szkolenie warszawskie niestety zapisać już się nie da. Początkowo udostępniliśmy 50 miejsc, one rozeszły się w ciągu kilku godzin. Zwiększyliśmy limit no już do maksymalnego, że tak powiem, do maksymalnej pojemności sal, które możemy zorganizować, czyli do 150 osób. No po 2,5 dnia nie było już miejsc. Bardzo się cieszymy i bardzo dziękujemy Państwu za zainteresowanie. Już przyszły czwartek widzimy się na żywo. Spróbujemy sobie omówić ten cały warsztat Daytradera. Natomiast no, jeżeli chodzi o to zainteresowanie, no to nas skłania do tego, żeby jeździć do kolejnych miast, żeby bardzo szybko spotkać się z Państwem w Krakowie.
żeby później jeszcze zorganizować jedną otwartą edycję w Warszawie. Jest też w planach, są też w planach inne miasta, natomiast no, chcielibyśmy zorganizować kilka na początku spotkań otwartych, a później no, musimy się liczyć z tym, że szkolenia gdzieś tam będą dostępne tylko dla realnych klientów w takim warsztatowym wydaniu. Stąd no, jeżeli pojawią się, otworzą się zapisy na kolejne spotkania, to proszę mieć na uwadze, że no, 150 miejsc to jest maksimum, co możemy Państwu zaoferować. Proszę się zapisywać, te pierwsze jeszcze na pewno będą w całości otwarte. Jeszcze tak wchodząc dalej w ten temat, no marzy mi się taki warsztat dwudniowy, przyznam szczerze, bo 3 godziny w czwartek po południu to można pewne tematy zaintonować, pewne tematy poruszyć, pokazać, natomiast żeby cały warsztat przekazać, żeby pokazać to, na co my graliśmy, to na co, jak przebiegała nasza tutaj ewolucja daytraderów, no to jest trochę za mało. Tu możemy pewne rzeczy zaintonować, pewne rzeczy zebrać w jedno miejsce i przedstawić w taki zorganizowany sposób, natomiast no, dla mnie takim szkoleniem pełnym byłoby szkolenie warsztat dwudniowy, który bardzo chciałbym jeszcze w tym roku z Państwem zrobić. Proponuję tak, tutaj na czacie, jako że teraz te szkolenia są nagrywane, wolę taką konwencję, gdzie gdzieś pod koniec webinara ustosunkuję się do tych pytań pojawiających się na czacie, żeby tutaj nie rwać tego przebiegu naszego szkolenia. I ja już przejdę do prezentacji i po kolei tutaj przejedziemy kilka ważnych punktów związanych z daytradingiem, a na koniec jeszcze zajrzymy na rynek i tam popatrzymy na to, co Państwo chcielibyście zobaczyć na rynku pod kątem szybkich wejść. Natomiast w tej chwili już tutaj przejdziemy do tego, co mogę Państwu zaproponować na szkoleniu webinarowym. Jeszcze sekundkę. Dobrze się tutaj ze wszystkim ustawię. OK. No tutaj akurat wybrałem parę takich slajdów pokazujących, co będziemy robić pod kątem praktycznych aspektów daytradingu, pod kątem no, organizacji tego handlu, profesjonalnego przygotowania. Tu bardzo fajny cytat jest Larry'ego Haita, także będziemy też podnosić takie rzeczy, przede wszystkim będziemy starali się podnosić przede wszystkim rzeczy praktyczne. Powiemy sobie o organizacji handlu, o tym, co robić, żeby no tak nie wyglądać. Przepraszam, jeżeli tu formatowanie jeszcze gdzieś nie będzie może doskonałe, bo to jest wersja robocza, cały czas draft, natomiast no nie mogłem się tutaj doczekać, żeby się z Państwem tym też podzielić, bo później wiem, że dostanę pewne też sugestie od Państwa na maila, stąd jeszcze być może część tutaj rzeczy poprawimy. Natomiast no już wracając do meritum, organizacja handlu, powiemy, jak dealować, żeby, prawda, nie wchodzić codziennie na rynek bez przygotowania, bez właściwej organizacji, żeby tak nie wyglądać, żeby codziennie no, nie podchodzić na rynek narażonym na oddziaływanie skrajnych emocji, bo sami Państwo wiecie, no jeżeli działamy bez planu, to działamy niepewnie, bardzo silnie oddziałuje na nas strach, chciwość, możemy wpaść w pułapkę zbytniej euforii, złości po stracie. Nie da się codziennie, jeżeli zamierzamy profesjonalnie inwestować, nie da się codziennie być wyeksponowanym na poddanym działaniu tak skrajnych emocji, następuje bardzo szybkie zmęczenie materiału, także no, zorganizujemy tutaj, pokażemy Państwu, jaka jest nasza propozycja praktycznie przetestowana organizacji takiego handlu. Powiemy sobie przede wszystkim o godzinach zmienności, o poszukiwaniu momentum. Ja będę omawiał w szczególności koncepcję tego porannego wybicia, bo uważam, że na takim krótkim spotkaniu można wokół niej zbudować cały trading plan. Ja również uważam, że to jest bardzo dobra koncepcja. Z Państwem będę pokazywał moje realne tutaj prywatne też pewne wejścia, to jak stosowałem w praktyce tą koncepcję, także myślę, że to będzie szczególnie interesujące zbudowanie trading planu pod kątem porannego wybicia, pokazania, kiedy wchodzi Londyn i jak możemy na to zagrać, jak wyznaczać taki range. Ogólnie sama praktyka, kiedy warto wchodzić na wybicia, kiedy takie wybicia warto sobie po prostu odpuścić. Powiemy sobie również o driverach takich rynkowych, czyli rzeczach, które ten rynek napędzają. Powiemy, jak podchodzić do analizy fundamentalnej, jak patrzeć na dane, na publikacje danych makroekonomicznych, jakich rynków unikać, kiedy unikać rynków, kiedy unikać tradingu, kiedy warto grać i jak, że tak powiem, zbudować swój harmonogram tradingowy, czyli kiedy warto siedzieć przy rynku, kiedy warto po prostu odpocząć. Dokładnie. No, będziemy tutaj skupiali się również mocno na tym dylemacie wielkim analizy fundamentalnej, który wynika no, z dużego subiektywizmu tej metody. Jak chociażby interpretować dane, prawda? Te same dane możemy w dwie strony, że tak powiem, interpretować. Wychodzą pozytywne odczyty z USA z rynku nieruchomości, no okej, są pozytywne dane z USA, z jednej strony dolar się umacnia i spada euro-dolar, ale z drugiej strony ktoś może powiedzieć pozytywne dane z USA, poprawa koniunktury gospodarczej, giełdy do góry, spada awersja do ryzyka i No euro-dolar powinien rosnąć. Stąd powiemy, jak nie dać się wplątać w takie dywagacje, bo wiemy, że w day tradingu mamy często kilka minut, tak jak przed chwilą no, mieliśmy tego najlepszy dowód na dolar jenie, na euro jenie. No, spóźniliśmy się z webinarem 5 minut i nie było już jak wejść. Stąd jeżeli na tak zmiennym rynku mamy jakiekolwiek wątpliwości, jeżeli nie działamy wedle stricte zadanych sobie ram, według trading planu, no, jest to bardzo ciężkie, powoduje to duże z naszej strony obciążenia psychiczne, duże obciążenia psychiczne na nas. Musimy być zorganizowani, musimy działać jak no, profesjonaliści i to chcielibyśmy też zaszczepić na tym szkoleniu. Powiemy sobie o wskaźnikach, dlaczego nie jesteśmy może ich najbardziej gorącymi zwolennikami, w jaki sposób one przetwarzają cenę, która jest de facto dla nas najcenniejszym wskaźnikiem, najcenniejszą informacją płynącą dla techników z rynku. Stąd pokażemy, jak działają wskaźniki, dlaczego możemy do końca się z nimi nie kierujemy, w jaki sposób warto patrzeć na wskaźniki, a w jaki sposób warto interpretować zachowanie czystej ceny, czyli to, co wykres gdzieś tam rysuje. To są takie główne problemy tutaj gdzieś wypunktowane, które płyną z analizy wskaźnikowej. Co jeśli pojawią się sprzeczne sygnały, co jeśli brokerom gdzieś tam się świeczki trochę różnią, jak dokładnie zoptymalizować parametry, czy w ogóle istnieje coś takiego jak właściwy parametr, czy to jest 7 okresów, czy 14, 65, 41, czy może 198. Jak interpretować wykupione wskaźniki, prawda? Co jeśli rynek gdzieś tam mocno pojedzie w jedną lub w drugą stronę? No to są rzeczy, z których no, trader, na które musi znać odpowiedź, które będą codziennie gdzieś mu tam, szczególnie w takich okresach, gdzie będzie gorzej, bo prawda, musimy się przygotować na to, że czasem będą dwa take profity pod rząd, a czasem będą trzy stop lossy pod rząd. Jeżeli pojawią się trzy stop lossy pod rząd, natychmiast pojawią się w Państwa głowie pytanie, czy ja robię coś źle, czy może powinienem dodać wskaźnik, może powinienem zacząć inaczej analizować rynek, skupić się na innych metodach. To są rzeczy, które każdego z nas gdzieś tam atakują. Za każdym razem, podczas każdej chwili wątpliwości i jeżeli merytorycznie nie znamy odpowiedzi na te pytanie, nie znamy merytorycznych odpowiedzi na te pytania, jeżeli nie mamy przetestowanych i sprawdzonych rozwiązań, no to wtedy znowu wychodzimy z tych ram sztywnego trading planu i znowu zaczynamy operować na zasadzie jakichś tam swoich nadziei, że to może wróci, to może bym zagrał to, to może tam, to odchodzimy od profesjonalizmu, znowu działamy jak amator i to już jest tylko chwila od tego, żeby gdzieś tam wysadzić rachunek w powietrze. Stąd no, chcielibyśmy, żeby Państwo po tym webinarze działali w sposób zorganizowany i zwracali uwagę na wszystkie najważniejsze tutaj czynniki które i wszystkie najważniejsze aspekty, które daytrader musi mieć wyjaśnione. No też nie chcielibyśmy, żeby Państwo działali w oparciu o taki tutaj wykres kolorowy, jak niektórzy pseudoprofesjonalni traderzy proponują, to znaczy trzy wskaźniki, Ichimoku, Bollingery, Donahiany i wszystko, co się da tylko wrzucić na wykres, a później tak naprawdę zastanawiamy się, gdzie jest cena i czy jaki jest sygnał i konsensus płynący z sytuacji na wykresie. No to jest wykres, do którego my dążymy, proste sytuacje, obiektywne tutaj rozumowanie w oparciu o wykres, w oparciu o nasze tutaj naszą analizę zachowań ceny. No i przede wszystkim praktyka. Praktyka, spróbujemy coś zadilować na żywo, a do tego, tak jak mówiłem, moje tutaj autorskie, również Marcina wejścia. Tu jest morning breakout zoptymalizowany na minutówkach. Tu macie Państwo sytuację na piątce, jak się wybijali, zejście na minutówkę, podejście, później kolejne odejście niżej. No nie chcemy mówić tutaj o iluzjach zarabiania dużych pieniędzy szybko, natychmiast. Chcemy pokazać warsztat daytradera. Nie interesuje nas gdzieś tam rzucanie hasłami, ile można zarobić, jakie to są nieograniczone możliwości. Chcemy pokazać, jak wygląda taki warsztat od kuchni, jak to trzeba zorganizować, jak to się robi profesjonalnie. Także tyle tutaj, jeżeli chodzi o ten insight, który Państwu chciałem dać odnośnie tego szkolenia stacjonarnego. Oczywiście ja Państwu dzisiaj postawiłem same pytania, odpowiedzi 4 października. Będzie fajny konkurs na koniec. Będzie również trochę innych materiałów, trochę takich naszych tutaj autorskich rzeczy. Myślę, że jeżeli Państwo się nie obrazicie, chcielibyśmy to też zrobić w takiej luźniejszej trochę formie. Będzie parę takich rzeczy może mniej poważnych, natomiast ja uważam, że cel uświęca środki i czasem, żeby pokazać pewne rzeczy, które może są oczywiste dla jednych, bardziej dla innych mniej, trzeba też się odwołać do takich rzeczy, powiedzmy, chwytliwych takich, także będzie coś też dla fanów Pulp Fiction. Ja osobiście jestem wielkim fanem tego filmu. Uważam, że płyną z niego też mądrości, o ile można mówić o mądrościach z filmów Tarantino, te, które można na trading przełożyć. Mam nadzieję, że chociaż część z Państwa będzie ten film dosyć dobrze znała i tam pewne scenki identyfikowała. Może coś sobie puścimy. Będą też fajne zagrania, które robiłem z klientami. Więc no naprawdę polecam, jeżeli Państwo przychodzicie, jeżeli Państwo jesteście zapisani, no to Myślę, że będzie ciekawie. Jeżeli nie, to proszę czekać na kolejne eventy, które pojawią się już niedługo. Ok, zajrzę teraz na rynek, a później jeszcze przejrzę szybko czat i zobaczę, co tam Państwo napisaliście, czy można jakiś temat jeszcze gdzieś tam poruszyć. Ok, no tu już myślę, że jest pozamiatane. Może da nam jeszcze szansę wejścia ten out, chociaż ja nie wiem, czy bym tego zlecenia, szczerze mówiąc, już nie skasował, skoro odeszli na odległość, prawda, tutaj stop lossa inicjalną, to zwykle no już wchodzimy raczej, stop lossa przesuwamy wtedy na zero. Stąd no może uznajmy, że skoro nie weszliśmy w pierwsze tempo, to już nie czekajmy, aż rynek zrobi tak dużą korektę. Jest też pomysł, żeby no, zrobić szkolenia, które będą webinarowe, które będą natychmiast reagowały na zmiany na rynku, bo sami Państwo widzicie, no, zafiksowana gdzieś tam sztywna godzina mocno nas tutaj ogranicza, wchodzimy 5 minut za późno i na takim eurojenie no nie ma już czego zbierać, sygnał szybko wygenerowali nasz, pojechali bardzo ładnie, już właściwie byśmy się teraz pewnie zastanawiali, gdzie grać, gdzie brać profit. Ok. Teraz przeproszę Państwa na sekundkę, tu podciągnę sobie czat i będę po kolei odpowiadał na pytania. No, kiedy jest szkolenie w Warszawie? 4 października. Pierwsze, chcielibyśmy już w listopadzie spotkać się na kolejnym otwartym szkoleniu. Być może to będzie ostatnie otwarte szkolenie w Warszawie w takim kształcie jak teraz. Później chcielibyśmy zorganizować dwudniowy warsztat dla klientów. Myślę, że to jest taki model, na którym można wszystko przekazać, na którym Państwo wychodzicie i wiecie wszystko to, co chcielibyśmy, żebyście wiedzieli, jeżeli chodzi o warsztat daytradera. Do Wrocławia na pewno tutaj z osobami odpowiedzialnymi za organizację ten temat podejmę. Bardzo lubię Wrocław jako miasto, także na pewno chętnie byśmy tam pojechali. Trójmiasto to samo, Gdańsk myślę, że warto byłoby odwiedzić, natomiast no zawsze TMS jest gorąco przyjmowany w Krakowie, stąd myślę, że następnym jednak po Warszawie następną lokalizacją będzie Kraków, a później to już jest kwestia otwarta. Jeżeli chodzi o funta, może nie będę już przechodził na ten rynek, bo ostatnio moim zdaniem funt trochę tam day tradingowo, albo w sumie co nam szkodzi, się zepsuł. Uważam, że ruchy są bardzo takie, powiedzmy, dokładnie. Funt to jest, o tu jakiś stary sell jest nawet, proszę zobaczyć, ktoś tam wrzucił na demówce na jakimś innym szkoleniu i mamy sprzedanego sella, nie zwracajmy na niego uwagi. Jeżeli chodzi o funta, dlaczego ostatnio nie lubię kabla?
Chodzi mi tutaj o taki charakter mocno wycinający. Proszę zobaczyć, korekty w jedną, w drugą stronę, ruchy, impulsy są bardzo dynamiczne, stąd ten rynek nie chodzi specjalnie technicznie na niższych interwałach. Ja nie lubię takiego rynku z angielskiego, nie wiem za bardzo jak to powiedzieć, to jest taki choppy market trochę. Możecie sobie Państwo o tym poczytać. Dealerzy londyńscy tak to nazywają. Jest to taki rynek, gdzie no, impulsy w jedną, w drugą stronę są bardzo dynamiczne, bardzo łatwo tu zaliczyć stop lossa. Ciężko wchodzi się na wybicia, także ja kabla ostatnio nie gram, raczej tutaj te pary jenowe ładnie chodzą. Australijczyk klasycznie. Okej, także tyle. Jeżeli chodzi o rynek, tyle jeżeli chodzi o szkolenie. Zapraszam 4 października. Tych z Państwa, którzy się zapisali, ci, którzy nie, to widzimy się też już niedługo, mam nadzieję. W poniedziałek TMS View. Także klasycznie zapraszam na 11. Z mojej strony tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu i do zobaczenia w czwartek.